Osoby, które mówią, że znany lekarz jest drogi. Znany lekarz jest dosyć tani, jak na to, co oferuje, tylko rzeczywiście trzeba rozumieć ten biznes, trzeba e, potrafić liczyć i wiedzieć, jak dużą wartością są dane funkcjonalności, jak dużo oszczędności się robi, mając ten, e, ten profil właśnie w tym miejscu, e, a nie w innym. Ja traktuję Znanego Lekarza nie jako mm, firmę, która dla mnie świadczy usługi. Ja traktuję mm, e, Znanego Lekarza jako partnera w moim biznesie. Ja mam poczucie, że mnie rozumieją i mam poczucie, że ja rozumiem ich. Zawsze wtedy, kiedy mam jakiś pomysł, on się spotyka z aprobatą albo na przykład jest powiedziane, że na ten moment nie możemy Ci tego dać, ale zastanówmy się, co możemy znaleźć innego. Ja myślę, że taka otwartość, taka dynamika, takie zrozumienie, to jest to, co powoduje, że jedne firmy odnoszą sukces, a drugie po prostu nie. Ja buduję swoją markę, dbam o działania prosprzedażowe, dbam o działania wizerunkowe i mam poczucie, że w tym Znany Lekarz jest moim partnerem, dlatego ja z tą firmą jestem związana od początku praktycznie, kiedy, kiedy ona powstała. Z tą firmą tworzyłam swój ośrodek i, i ośrodki i z tą firmą wyobrażam sobie pracę dalej i, i takich partnerów Państwu wszystkim również życzę. Także zachęcam do tej współpracy. Dziś za tą pracę i za to, co dzisiaj mówię, nikt mi nie płaci, robię to z wielką przyjemnością i naprawdę z, ze szczerego serca jako specjalista, jako człowiek polecam tą firmę i tych ludzi.
Najbardziej ze współpracy ze Znanym Lekarzem cenię sobie cały program. Jest stworzony znakomicie do prowadzenia indywidualnej firmy bądź też całego przedsiębiorstwa. Kontakt ze stroną opiekuna klienta jest również dokładny i bardzo pomocny. Znany Lekarz jako system zarządzania placówką sprawdza się w mojej firmie w stu procentach.
Znany Lekarz to nie tylko aplikacja, to nie tylko program w internecie, ale to przede wszystkim ludzie. I właściwie dzięki ludziom, których poznałam w Znanym Lekarzu, jestem tu, gdzie jestem i radzę sobie tak, jak sobie radzę. To, że mogę zadzwonić, to, że mogę się poradzić, to, że są chętni, żeby pomóc, to jest naprawdę bardzo dobre. To, że są słowni, to, że dotrzymują obietnic i zawsze mogę liczyć na wsparcie, to jest naprawdę wspaniałe. Także bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, których poznałam tutaj.